Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku nauczę Was kilku sztuczek na rozwiązywanie całek z funkcji trygonometrycznych. Całki z funkcji trygonometrycznych, czyli pod całką mam sinus, cosinus, tangens albo kotangens. Ok, mam tutaj sinus razy cosinus. I teraz przypominamy sobie z liceum, że był taki wzór na sinus alfa plus sinus beta. Jaki to był wzór? dwa sinus alfa plus beta przez dwa cosinus alfa minus beta przez dwa. Jak wykorzystam to w tym zadaniu? No zobaczcie. Moje alfa plus beta to będzie to, co przy sinusie, czyli alfa plus beta przez dwa chcę, żeby to było dwa x, a alfa minus beta przez dwa, żeby to było trzy x. Czyli alfa minus beta przez dwa to jest trzy x. I teraz może jeszcze podzielę ten wzór przez dwa, czyli tutaj nie będę miała dwójki, a tu będę miała jedną drugą przed wszystkim. Najpierw rozwiążę ten układ równań. Pomnożę tutaj razy dwa i tu też razy dwa. Czyli alfa plus beta to jest cztery x, a alfa minus beta to jest sześć x. Jak dodam stronami, to wychodzi mi, że dwa alfa to jest dziesięć x, czyli alfa to jest pięć x. To mogę wstawić sobie teraz tutaj i wyliczyć stąd beta. Beta mi wychodzi minus x. Ten wzór, czyli sinus pięć x plus sinus minus x, to rzeczywiście nam wyjdzie, że to jest dwa sinus dwa x cosinus trzy x. Wobec tego naszą całkę możemy zapisać, że to jest jedna druga, no bo tutaj to dzielenie przez dwa mieliśmy, razy sinus pięć x plus sinus minus x dx. Czyli jedna druga jest przed całką, a tutaj już możemy wyliczyć. Sinus pięć x z tego całka to jest jedna piąta z minusem cosinus pięć x. Sprawdźmy, pochodna z tego to jest minus sinus razy pięć. Skróci się i wychodzi sinus pięć x. To zróbmy, że chcemy przecałkować, bo sinus minus x to mogę minusa wyciągnąć przed całkę, przed, do, na początek sinusa. To jest to samo co minus sinus x, bo sinus jest nie parzy z tą funkcją. A całka z minus sinus x to jest cosinus x, czyli będzie plus cosinus x i tutaj jeszcze plus c. Czyli jak mamy sinus razy cosinus, tak samo jak będziemy mieć sinus razy sinus albo cosinus razy cosinus, będziemy korzystać z odpowiednich wzorów trygonometrycznych, które gdzieś tam się kiedyś pojawiły. Czyli powtórzcie sobie, jakie były wzory na sinus alfa plus sinus beta, sinus alfa minus sinus beta, cosinus alfa plus cosinus beta, cosinus alfa minus cosinus beta. Mogą się tutaj przydać. I idźmy do drugiego przykładu.
Jak rozwiązać całkę dx przez sinus x? Są na to co najmniej dwa sposoby, ja pokażę Wam pierwszy. Pierwszy to taki trik. Pomnożę sobie górę i dół przez sinus x. Zaraz zobaczycie dlaczego. Na dole mam wtedy sinus kwadrat x, a sinus kwadrat x to przecież jeden minus cosinus kwadrat x. I teraz mogę sobie zrobić podstawienie, bo za t podstawię sobie cosinus x, czyli dt to będzie z cosinusa minus sinus x dx. Czyli na górze mam minus dt, czyli całka minus dt przez, a na dole mam jeden minus t kwadrat. No żeby nie było tyle minusów, mogę zrobić, że to jest całka dt przez t kwadrat minus jeden. Chciałabym rozłożyć to na ułamki proste, bo jeden minus t kwadrat to t kwadrat minus jeden to t minus jeden razy t plus jeden. Czyli wiem, że rozbije mi się na ułamek prosty a t minus jeden plus b przez t plus jeden. Mnożę to przez t kwadrat minus jeden i co mam? Z lewej strony jedynka, z prawej a, t plus jeden plus b, t minus jeden. Jak posegregujecie, to przy t mamy a plus b plus, tu mamy a minus b i porównujemy. Tu nie mam żadnego t, czyli to, co przy t musi być równe zero, a to jest wyrazem wolnym tutaj jest jedynką. Czyli jaki mamy układ równań? Mamy, że a plus b ma być równe zero, a a minus b ma być równe jeden. Jak dodamy to stronami, to wychodzi nam, że dwa a jest równe jeden, czyli a jest równe jedna druga, to b będzie równe minus jedna druga. Wracam tutaj, czyli jeden przez t kwadrat minus jeden równa się a, czyli jedna druga przez t minus jeden plus minus jedna druga, bo b przez t plus jeden. Teraz dopisuję całki, dopisuję wszędzie dt. Tu mam całkę, gdzie wynik to jest jedna druga, logarytm naturalny t minus jeden minus jedna druga, logarytm naturalny t plus jeden plus c. Ok, więc teraz tak. Ja zapiszę to trochę lepiej. Jedną drugą dam na początek, czyli wyciągam to i to. I mam wtedy dzielenie logarytmów, czyli mogę zapisać, że to jest logarytm naturalny, wartość bezwzględna, t minus jeden przez t plus jeden i tu jeszcze chcę dopisać c. Ale wracam do mojej całki, czyli tą całkę policzyłam tu i idę dalej.
Dlaczego? Bo to nie koniec, ja chcę wynik zapisać z x-ami. Moje t to cosinus x, czyli całka to będzie jedna druga, logarytm naturalny, na górze mamy cosinus x minus jeden, a na dole cosinus x plus jeden i do tego dodajemy c. Jest jeszcze drugi sposób, jak można to było rozwiązać, czyli takim podstawieniem, gdzie coś byśmy postawili sobie za sinus x, ale to będzie w kolejnych odcinkach.